Tak, jakby co, wszystko jest online. Cześć! W tym filmie odpowiemy sobie na pytania, czym jest platforma Cuebids, jak będą wyglądały rozgrywki, w tym czym jest mecz i czym jest składka. Opowiemy sobie, jak utworzyć mecz, czym jest Best of X, jak będą liczone punkty w trakcie turnieju i ile trzeba na to wszystko przeznaczyć czasu. Platforma Cuebids służy do ćwiczenia licytacji. Generuje ona rozdania, które wspólnie z waszym partnerem możecie przelicytować. Następnie porównuje kontrakt, który osiągnęliście, z kontraktem optymalnym z waszymi kartami, przypisując wam wynik w gwiazdkach. Rywalizacja będzie się odbywać w formie meczy. Każdy mecz będzie złożony ze składek o określonej liczbie rozdań, zależnej od fazy turnieju. Składka to będzie jedno wyzwanie rozegrane na platformie Cuebids. B O X, czyli Best of ileś, jest to oznaczenie, które mówi, ile składek będzie w danym meczu. Na przykład, aby wygrać Best of five, czyli mecz składający się z pięciu składek, należy wygrać trzy z nich. W momencie, gdy jedna ze stron w meczu wygra wystarczającą wymaganą liczbę składek, mecz ustaje. Dlatego strona wygrana takiego meczu będzie miała wynik trzy zero, czyli wygra trzy pierwsze składki, trzy jeden wygra trzy z czterech składek, przy czym jedną z nich przeciwnik wygra, lub trzy dwa. Aby wygrać B O trzy, wystarczy wygrać dwie składki. Aby wygrać B O siedem, należy wygrać cztery składki i tak dalej. Mecze w grupach będą rozgrywane prawdopodobnie w formacie B O trzy, a mecze w playoffach będą początkowe prawdopodobnie w formacie również B O trzy, aczkolwiek z większą liczbą rozdań w składce, a późniejsze serie będą prawdopodobnie rozgrywane w formacie B O pięć lub B O siedem, na przykład finał. Zawody będą rozgrywane w formie meczy. Każdy z meczy będzie się składał ze składki. Aby utworzyć składkę, przechodzimy w zakładkę Wyzwanie na platformie Cuebids i wchodzimy w Rzuć wyzwanie znajomym. Wybieramy wtedy swojego partnera, liczbę rozdań w zależności od przewidzianego formatu, to czy są roboty albo jest ich brak oraz dodajemy przeciwników, na których mamy rozegrać spotkanie. Punktacja dotyczy fazy grupowej. Będziemy mówili o punktach oraz o punktach meczowych. Za każdy wygrany mecz otrzymujemy jeden punkt do klasyfikacji grupowej. W przypadku porażki zero. O szczegółach dotyczących fazy grupowej opowiemy Wam w filmie z ceremonii losowania.
O wygranej w meczu decyduje zdobycie wymaganej liczby punktów meczowych. W przypadku B O pięć są to trzy punkty. Punkt meczowy otrzymuje para, która wygra składkę. Turniej jest planowany z myślą, aby był dostępny dla każdego. Dlatego nie tylko nie wymaga od uczestników jakichkolwiek opłat, poza wpisowym, które idzie w pełni na nagrody, ale również ma być dostępny czasowo. Jest stworzony w ten sposób, aby każdy mógł wziąć udział, niezależnie czy masz pracę, naukę lub wyjazdy, albo wszystko razem wzięte. Zapisy są do soboty szóstego września do godziny trzynastej, a turniej rozpoczyna się w poniedziałek dziewiątego. Ale to nie znaczy, że musisz wtedy mieć czas, bo na rozegranie pierwszych serii będzie aż tydzień czasu. Jakby co, to są możliwe przesunięcia czasowe po kontakcie z administracją. Całość powinna zająć maksymalnie godzinę tygodniowo, przy czym nie w jednym bloku, bo Cuebidsy można klikać korespondencyjnie. Nie trzeba na nic czekać. Nawet może to być wasz mały detoks od social mediów i scrollowania shortsów. Kończąc, wszystkich zapraszam na Justbridge'owego Discorda, na którym będą wszystkie aktualności i informacje na odpowiednich zakładkach, regulamin, jest przeznaczony kanał dla szukania partnera oraz turniej będzie prowadzony głównie z wykorzystaniem Discorda, dlatego weź sobie złap rolę uczestnika.